Iść do najbliższej poradni psychologiczno-pedagogicznej, tam pokierują. Pokierują w przedszkolu, pokierują w szkole i dopiero jeżeli właściwe działanie otoczenia nie działa, to dopiero wspieramy organizm dziecka lekami, czyli leki wspierają. Każda poradnia psychologiczno-pedagogiczna po przebadaniu da rodzicom dokument, który się nazywa diagnoza. Jeżeli się okazuje, że to dziecko jest naprawdę chore na ADHD, bardzo mu dużo potrzeba pomocy, to wtedy rodzic idzie do psychiatry. Chodzenie do psychiatry nie wymaga żadnego skierowania ani rejonizacji. I psychiatra, może być też lekarz neurolog, wypisuje takie zaświadczenie, że dziecko ma ADHD i może przepisać leki. I z tym zaświadczeniem, jeżeli rodzic uda się do poradni psychologiczno-pedagogicznej, może dostać dokument, który się nazywa orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego. Nie znaczy to, że dziecko jest mało inteligentne. Dziecko może być wybitnie inteligentne. Znaczy to, że wymaga specjalnego prowadzenia w szkole.